Kroczymy ścieżką śmierci. Co z klątwą?
To zabobony, Satipo. Spokojnie.
Co to za dźwięk? Senior, Hovito mogą nas obserwować.
Hovito nie lubią obcych.
Spokojnie.
Tylko szaleniec rozpala ogień na ziemi Hovito.
Ulubiona książka Forrestala.
Dlaczego zostawili te rzeczy?
Chyba zamierzali po nie wrócić.
Hovito są blisko. Świeża trucizna. 3 dni. Idą za nami.
Gdyby o nas wiedzieli, już dawno bylibyśmy martwi.
Nie chcę spędzać nocy w dżungli.
To dżungla mówi nam, abyśmy zawrócili.
Dalej, senior. Satipo pomoże przesunąć drzewo.
Świątynia jest przed nami, senior.
To tu. Tu się nachapał Forrestal.
To pański przyjaciel?
Konkurent. Był dobry. Był bardzo, bardzo dobry.
Senior, nikt stamtąd nie wyszedł żywy. Błagam. Pan przodem, senior.
Ostrożnie. Senior! Niech się pan zrzuci.
Stój! Unikaj światła.
Forestal.
Miał być bardzo dobry!
Był, ale niewystarczająco.
A pan?
Przekonamy się.
Co to ma być? Co ja się wpakowałem? Dios. Za daleko na skok. Co teraz? A pan, senior? Chodźmy. Nie ma się tu czego bać.
I to mnie przeraża.
Udało się. To jest to. Tak to się robi. Daj bicz!
Daj posążek! Ma na to czasu, daj mi posążek w zamian za bicz! Rzuć mi posążek!
Dawaj bicz!
Adios, senor.
Adios, Satipo.
Marrakesz. Może go sprzedać w Marrakeszu.
Nie jesteś tym, kim byłeś przez ostatnie 10 lat. Znienawidziłam cię. Gdzieś ty był, do cholery? Tak, nie waż się zostawiać mnie tu sam!